Co ty gadałeś? Mister Anime Box. Co to jest do cholera? Do cholera. Mystery Box? Aha, dobra, Mystery Anime Box. O to ci chodziło. Kurwa, Fan Box, co? Pusto. Sklep Otaku. Tak. Też tak myślę, że też tak mogło o to chodzić, jakby nie patrzeć. Co to jest za świństwo? Kuźwa, dobra, może się przełączę jednak na normalne przeglądarka. Bluzy anime. 50 zł. Genshin Impact. Figurka kawa. <gasps> Ej, wiesz co ja ci powiem? Że jeśli za 50 zł byłaby ta figurka, to bym kupił. To bym kupił to. Bo ona realnie nie kosztuje 50 zł. <laughs> Ni hu, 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 hu. Ale wątpię, że ona będzie tam. No właśnie, o to chodzi, że jest randomowy, więc nigdy dlatego tego nie kupię. Nienawidzę wydać pieniędzy na coś, na co nie mam wpływu. Na coś, co może być randomowe. Jak się nazywała ta strona z figurkami? Ami Ami? Ami Ami chyba, nie? Ami, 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 Ami. Będzie ona tutaj? Tak by the way, żeby wiedzieć, ile to kosztuje. Figures Catalogy? Bisho Figures? Nie wiem, czy się to różni. Jeszcze tam było coś innego. Dobra, zobaczmy to. Chyba nie będzie bana, nie? To nie było to. Tak jeżdżę powoli, kurczę, bo nie wiem, co tutaj się znajdzie aktualnie. Stroje kąpielowe. O, to jest ta. To jest ta figurka. Ona kosztuje 6000 po obniżce niby. Więc jeśli weźmiemy na euro, jest to 40 euro. Dobra, dobra, 6, 30 jen to plyny. Normalnie ona kosztuje 200 zł prawie.
Z przesyłką tyle by było. Order closed. Więc no, za 50 zł kupić figurkę, która jest warta 200 zł? Brzmi nieźle. No, ona jest stara jak świat, jakby nie patrzeć, no ale ładna. Hmm? Ty, Subaru. A, to jest Viewed Items. God damn it! Co tu za figurka? Ile kosztuje? 20. <laughs> Yo! Mommy. <laughs> Mommy. Nawet bardzo mommy. Ara, ara. Kostka. Kiedy robisz taki awatar do VR chata? Wygląda nieźle. <laughs> Szłoby. Najgorsze jest to, że nawet nie ma żadnej tego. Co? Wpiszę BlackReven. Będzie moja figurka. Nie ma. Dlaczego, ja się pytam? Dlaczego nie ma tej figurki mojej? Byłoby nieźle. Poproszę, aby tutaj była moja figurka. O, zaciąłem się. Ile to kosztuje? 50 zł. Aha, okej. I Narutosy. No bo ty zapewne Kidzik byś kupił to, nie? Z Demon Slayera. Znając życie, znając ciebie. 238 kupił. Żeby tego gnoja dostać. Albo tam. A zapewne dostaniesz jakiegoś, kurczę, pieprzonego chibi. Fuj. Nienawidzę chibi. Ten nendroidów? Nendroidów? Bluzy anime. Coś, żebym nie wyszedł nigdy na miasto. Są tutaj pokazane te bluzy, jakie są do zdobycia? Kurczę, nie ma. Fuck. Tak. Bo ty myślisz, że nie mam na co kasę wydawać, tylko na jakieś pieprzone te.
Sklep Otaku. Sklep Otaku Mystery Box sprawdź, jaką bluzę wylosujesz. Klik. 60 zł za bluzę. Nie, dzięki. Zero tu oczywiście, bo to najbardziej przetegowana postać. Przeruchana waifu. Koleś z koszulką chibi. <clears throat> Szybka dostawa. Ciekawe, czy mam zgodę od Pokemonów na wykorzystywanie. Chociaż nie, dobra. Chociaż. Dobra. Oczywiście 0 tu, 0 tu. Najlepsze postacie kobiet w anime. Kurwa, jak gdzieś 0 tu jest najlepszą postacią kobiet w anime, to pozdro. Dobra, ona może być. Pani Kapral? Kapitan? Kurczę, nie ma napisanego. Fuck. Zapomniałem, jak to nie mówili. Chyba Kapral. Znaczy, nie jestem pewien. Tego nie oglądałem. O tak. Czyli jak popełnić samobójstwo? Najlepiej. Fairy Tail. Hibuba, ta? Znaczy zawsze lubiłem Hinatę, nie mówię, że nie. Bulma. Okej. Czemu wszystko w stroju kąpielowym? Full Metal Alchemist, no okej, zgadzamy się. Makisa, okej. Revi, jeśli ktoś lubi mocne kobiety. O, ale patrzcie, jaki to był clickbait. Na miniaturce tutaj. A nie, nie, tu był. Aha, dobra, przepraszam, przepraszam. To też część druga. Jabami Yumeko. Najlepsze postacie kobiet w anime. No okej, dobra, dobra, nawet bym się zgodził. Holo, aka Horo. Ciekawe, czy oni kuźwa mają zgodę na wykorzystywanie tych artworków na tej stronie, tak swoją drogą. Nie oglądałem nigdy niestety Spice and Wolf. Tak. Ara, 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 ara. Boba, boba. Asuka. Asuka, co dostała spust w szpitalu.
Co ona tu robi, to ja nie wiem. Ale okej. Ja Evangelion nie oglądałem, nie chciałem płakać. Kurwa, oczywiście nie. Czemu wszystkie arty muszą być pod facetów? One Piece też nie oglądałem. Ale tutaj już był clickbait. Tu był clickbait już. O to mi chodziło. Bo tyle kobiet, a oczywiście 0,2 nie ma tutaj, tak? Więc dlaczego dali ją na miniaturkę, jakiej tutaj nie ma? O, to jest pytanie. Hmm? Fuck. W ogóle czemu ja oceniam jakiś sklep, kurczę, Darling in the Franxx? Darling in the Franxx. I jak mnie boli, że z tego anime zrobili takie... Kurwa, te anime jest głębsze, niż się wydaje ludzkości. Ono jest zajebiste, tylko że niestety fandom jest tak spieprzył, że ja pierdzielę. I to jest przykra sprawa, ponieważ całe anime, kuźwa, całe pieprzone anime oni zrobili pod 0,2. Znaczy mi chodzi fandom, tak? Widzicie, kuźwa. Wszystko 0 pieprzone 2. A według mnie nawet jej dobrze mogłoby tam nie być. Ona była dla bardziej mnie wkurzającą osobą w tym anime. Bo Darling in the Franxx jest niezłym ukazujący ustrój społeczny, czym jest utopia, można powiedzieć. <clears throat> I co może nam grozić w przyszłości nawet. Pod pewnym sensie. Więc no. Ale niestety 0,2 cycki, let's go. I tyle z tego było niestety. To mnie boli, to mnie boli. Nawet nie wiecie jak bardzo. No ale niestety no. To się sprzedaje. To jest problem. Mogę kupić jakąś figurkę z Hololive'a? Znaczy taką Houshou Marine. Co według mnie to jest najlepsza postać z Hololive'a. Ponieważ ona się odnajduje w każdym jakby segmencie.
Kiedyś ją rysowałem nawet, a nie dokończyłem. Cholera jasna. Ha, tfu na tą postać. Co ona tutaj jest? Ona już nie jest Hololive'a nawet. Sio. Sio. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Niestety jest godzina 19:03. Dzień dobry, to ja. A już myślałem, że takie strasznie opóźnienie jest tutaj. Się patrzyłem. 4 tylko. Dlaczego tylko 4 <laughs> osoby mnie aktualnie oglądają? Powinno być 10 tysięcy minimum. Ej, muszę sprawdzić jeszcze jedną rzecz na szybkiego. Czemu buziaka? <laughs> No macie kocko, dlaczego ty nam buziaka nie dajesz, co? Ja się pytam ciebie, dlaczego? Yo, przynajmniej mam teraz pokazane na tym, na Discordzie, że streamuję. Ostatnio nie miałem. Czemu nie można tak tego robić? To jest głupie. 7TV. Też płakałem. Przyznam się bez bicia, że też płakałem przy Darling in the Franxx. Oglądałem, jak to wychodziło. Wtedy. I to było mega. Do dzisiaj mnie teguje. Zaciska przy ostatnim odcinku. Boże, teraz na każdych streamerach trzeba to zaznaczać. To jest głupie. Czy jesteś 7-letni? W ogóle pogram w GTA na roleplayu, ale ja nie wiedziałbym nawet, jak zacząć to. Bardziej bym powiedział, że uświadamiające coś, przemijanie czasu i to, jak jesteśmy tylko cząstką na tej ziemi, okruchem, że dzisiaj jesteś, wiesz. No nie, weź mi filsy, musiał się to przypominać, fuck. Fuck, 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 wiesz ty co, Kizik, nieładnie.
Czy bot? Nie, raczej, chociaż nie wiem.
Just Dance, może Just Dance'a powinienem pograć.
Jakby coś.
Genshin? Kubon, on jeszcze streamuje?
Speli nie miał, ale kurwa.
Ciu. Ja się pytam, czemu to jeszcze jest kuźwa na Twitchu? Czemu to jeszcze nie zbanowali tego? 5000 widzów. Body painting, bo się kuźwa cyce maluje. Czemu to jest jeszcze legalne? No ja też będę spadał. Co zjem? Może fajnego. 30, 54 tysiące widzów. Shy Lily. 5000. To jest VTuber czy nie? No pogadamy, pogadamy, pogadamy. Chyba. Wziąłem się, chcę potańczyć dzisiaj. Mogę sobie potańczyć. Co ty robisz, Shy Lily?
I bought pre-sliced potatoes, which I'm very happy that that's a thing, having to cook them just to then turn them into another meal.
Co? Potatoes robi. Czy ona sobie po prostu kuźwa usmażyła ziemniaki? I to tyle? <laughs> Co z do cholery. Nawet sobie frytek nie zrobiła? On sobie zjadł frytki. Fuck. Czy to ona ma te 7 TV? Tak, też. Dobra. Dobrze, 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 dobrze. W sumie. Oh my god, zajebiście, frytusy. Ej, ty jestem lewitującą głową tutaj, fuck. Więc flashbang. A to są urodzinowe. Musiałbym tutaj filtr ogarnąć, jak korekcja kolorów i... O. Dzień dobry. Stream z gotowania. W sumie mógłbym. Nie mówię, że nie. O nie, to muszę mieć, tak. Dobra, nie zmieniam tego. A stream z gotowania brzmi nieźle. Bym mógł zrobić wam wodzionkę. <laughs> Właśnie, kurde, mogę sobie zrobić jakąś fajną miniaturkę? Jak już tutaj jestem, jak już się żegnam z wami.
Znakomita jo. <laughs> Dobrze, kochani. Będę kończył. Czyli pół godzinki brzmi nieźle. Więc dziękuję wszystkim, którzy się dzisiaj tutaj pojawili, którzy pisali. <laughs> Kizik, tobie szczególnie dziękuję. Buziaczek dla ciebie przepotężny. I widzimy się kiedyś tam w przyszłości. Nie chcę niczego obiecywać. No? A więc no. Dobranoc, miłego wieczoru. Cześć. Pa, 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 pa.